Ćwiczenia na kręgosłup i stawy dla seniorów. Witam. Pierwsze ćwiczenie. Chodzenie. Spacerek. Staramy się wychylać troszkę bardziej do przodu, no chyba że było operowane biodro. To wtedy pion, lekkie odchylenie do tyłu. Męczymy brzuch wtedy może w ten sposób. Większy ruch wprowadzamy tułowia. Skrętoskłony. Szeroko ustawiamy ręce. Mocno się schylamy, dociskamy do podłogi. Wydech, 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 wydech. Skrętne ruchy w miejscu. Nogi rozluźnione. Ha, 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 ha. Koniecznie ruchy głową. Najdalej głowa skręca. Ha, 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 ha. Zmieniamy. Dociągamy udo. Tak, rękę daleko odstawiamy, odkładamy. Dłoń musi być skierowana palcami do tułowia. Wydech. Mocno rozciągamy bok. Patrzymy do przodu. Jak najdalej od tułowia. Jeśli blisko położymy, może być zderzenie. To bardzo nieprzyjemne. Może być bardzo szkodliwe. Tak, roztrząsamy. Troszeczkę może być napięcia w barkach. I w rozkroku wykonujemy mobilizujące skłony, takie bardziej rzuty. Coś a la pływanie motylkiem. Najpierw tu rozciągamy przód. Wydech. Głośny. Podpór. Obijamy łydki. Widok od tyłu byłby lepszy może. Tak. I kiwamy się w podporze. Z ręki na rękę przenosimy ciężar. Z pośladka na pośladek. Dobrze. Picie wody. Łyk wody.
A, teraz w tamtą stronę będę robił ćwiczenie, żebyś na lustro nie filmował. Tak. I jeszcze ćwiczenie na brzuchu. Pompki. Pamiętajmy, najważniejsza zasada: oddech i robienie tylko tyle, na ile stać dzisiaj. Ile mogę. Kotek, foka. Kotek, foka. Wydech, wydech. Przedmuch. Rozciągamy, rozciągamy, wdech. Krótki wydech. Napinamy łuk. Puszczamy. Syczenie. Przytrzymujemy brzuch najlepiej, albo jeśli gdzie przepuklina, to przytrzymujemy w miejscu, gdzie przepuklina. Roztrząsanie, rozluźnienie, woda i lecimy na plecy. Na plecach mamy taką sesję składającą się z 6-8 ćwiczeń i przerywników. Pierwsze ćwiczenie brzuszki. Te brzuszki są specjalnie rozliczone na osoby osłabione, starsze. Nogi w rozkroku. Od tyłu bardziej. Wydech, wydech, wydech. Jeśli bardzo boli, jeśli bardzo słabe mięśnie karku, szyi, to można robić tylko tyle. Tak, i zmieniamy, od razu zmieniamy w trakcie na skośne brzuszki. Uwaga, żeby dotknąć ramieniem podłoża. Skręcić tu. Wyraźnie unieść stronę pracującą. Zmieniamy rękę. I kończymy znowu na obie ręce.
Tak, wyciągamy się. Daleko, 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 daleko. Palce nóg ściągamy do siebie. Tak. Rozluźnienie, obijanie łydek. Tak. Przesuwamy się jeszcze nogami do przodu trochę, bo często głowa wysuwa się poza karimatę. Tak, ręce na boki, turlanie dolne. Oddech cały czas aktywny, nigdzie nie zatrzymujemy oddechu, jedynie można, kiedy wdech na przykład robimy, wydłużamy, tak? Wdech albo wydech. Nogi w rozkroku, układamy ręce na łokcie i kręcimy górą. Rozwałkowujemy plecy na poziomie łopatek nad łopatkami. Najlepiej położyć policzek raz na lewe, drugi raz na prawe ramię, tak? Ręce w dół, znowu przesuwamy się, bo często się przesuwamy do przodu głową w tym ćwiczeniu. Znowu nogi w rozkroku zgięte, ręce w dół, grzbiety, ha, ha, mostki, ha, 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 ha. Tak, zmiana zadania. Złączymy kolana i kostki, zakładamy na kolano kostką i wykonujemy to samo, tylko na jedną nogę. Ha, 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 ha. Zmieniamy nogę. Ha, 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 ha. Ze względów czasowych skracam ten program. Zazwyczaj wykonujemy 10-15 każdego elementu, znowu w rozkroku. Ha, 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 ha. Wyciągamy się. Owijamy łydki, podpór pięta. Oddech. Łapiemy się za jeden kciuk i odpychamy się daleko dłonią, wysuwając daleko piętę. Skośnie ustawia się miednica. Drugi kciuk i druga strona jest rozciągana. Oj, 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 oj. Znowu kciuk zmieniamy, lewy, lewa strona. O, prawa strona. Oj, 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 oj. Znowuż można więcej poświęcić temu czasu, jeśli mamy dyskomfort gdzieś tam w dolnej części kręgosłupa i musimy poustawiać miednicę, biodra. Teraz następne ćwiczenie.
Podciągamy kolano. Tak, i dociągamy go mocniej, mocniej, mocniej. Na tułów i troszeczkę w bok. Druga noga wyprostowana wzwisi. Najlepiej jeden wydech robić w tym ćwiczeniu, w jednym rozciąganiu jeden wydech. Zmiana. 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 Można ściągać do siebie palce, można od siebie, to nie jest istotne. I teraz znowu rozciągamy się. Tak. I wykonujemy teraz już siłowo to samo ćwiczenie, tylko nazywam to drabina albo rowerek, inaczej taki wyprostowany rowerek. Ha, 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 ha. Głowa musi być uniesiona. Ha, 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 ha. Wydech głośny. Ha, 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 ha. Krótki. Ha, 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 ha. Oporujemy prostą nogą. Ha, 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 ha. Wyciągamy się. Poturlać się trochę. Rozluźniające przerywniki można sobie dowolnie mieszać, dokładać, wydłużać, w zależności od stanu zdrowia i samopoczucia. Teraz żuczek, podnosimy ręce i nogi i potrząsamy, potrząsamy. Tego typu oddech taki pozwala lepiej rozluźnić się. I teraz, jak już krew żylna troszkę spłynęła, robimy takie drgawki odpychające nogami. Podtrzymywać najlepiej nogi trochę sobie, żeby mniej napinać brzuch. Ha, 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 ha. Miednica troszeczkę unosi się i opada, podskakuje. Ha, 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 ha. I dość. Znowu rozciągamy się, czujemy już w pachwinach troszeczkę więcej ciepła. Luzik, można poobijać łydki, pokręcić tułowiem, dolną częścią. Teraz rozkładamy ręce na boki, nogi zginamy w kolanach, kostki przylegają do siebie i wykonujemy ruch slalom, taki ruch narciarzy. Wdech, wydech. Stopa na stopie, niech się nie rozsuwają, nie zsuwają po sobie, tylko cały czas przywarte. Pięty, kostki.
Można robić syczenie tutaj, wydłużając wydech i skupiając się na rozluźnieniu. Ręce dłonią do podłogi. Po kilku skrętach wysuwamy już nogę dodatkowo i składamy. Znowu skręt, wydech, zaczynamy powrót, wdech. Akurat to ćwiczenie lepiej filmować od tyłu, od głowy. Znowu rozciągamy się i przedostatnie już ćwiczenie, pług. Tutaj można i od tyłu sfilmować, i od z boku. Tak. Najpierw rozciągamy się, zawsze powracamy do takiego wyciągniętej, do pozycji wyciągniętej, wyprostowanej. Najpierw ściągamy ręce bokiem idą, ściągamy nogi zgięte, nad tułów umieszczamy i prostując już mamy ręce na Achillesie. Dociągamy do tułowia w miarę możliwości. Każdy ma własne możliwości, więc ja pokazałem najpierw taką średnio zaawansowaną pozycję. Tak. Można minimalnie. Pokażę zaraz, o tylko dotąd. Staramy się wyprostować kolana. I znowu ślizgiem powracamy do pozycji wyciągniętej. Za każdym razem spokojniutko to robimy, bez pogłębień. I tutaj bardziej zaawansowana jeszcze wersja pługu. I zatrzymujemy się w tych pozycjach spokojniutko, miarowo. Wykonujemy od kilku do 10, do kilkunastu powtórzeń, w zależności od potrzeb. My wykonujemy na treningu zazwyczaj 8-10 powtórzeń. I teraz ręce łączymy pod kolanami i ostatnie już ćwiczenie.
Kołyska albo fotel bujamy. Wałkujemy nasz kręgosłup podłużnie. Koniecznie oddech. No i najlepiej dla osłabionych osób, najlepiej przekręcić się. Kolanko podciągamy w bezpieczny sposób siadania. Przekręcamy tułów głową do dołu. Pomalutku wstajemy, może kręcić się w głowie, więc natychmiast wykonujemy przedmuch, tak? Łokcie wysoko, dłonie na wysokości czoła, troszeczkę na odległości.
Ha! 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 Ha!
Syczenie. Do końca powietrze wypuszczamy. Roztrząsamy ręce, roztrząsamy. Lekkie, skrętne ruchy. I picie wody. Na zdrowie. Dziękuję za uwagę. Polecam te ćwiczenia na co dzień. To jest pierwsza część na plecach. Pozdrawiam.